Może Ci się wydawać, że kiedy planujesz prace betoniarskie, potrzebna Ci jest betoniarka. Nawet do mniejszych projektów wokół domu. Może zastanawiasz się, betonowanie przy użyciu konewki jako jedynego narzędzia? Jak to działa? Pozwól, że pokażemy Ci, jak można betonować szybciej i wygodniej dzięki Baumit Gala Fix. Opracowaliśmy Gala Fix do błyskawicznego montażu oraz kotwienia, np. słupków w gruncie oraz do wykonywania lub naprawy różnych elementów betonowych bez dostępu do energii elektrycznej i konieczności stosowania mieszadła lub betoniarki. Wszystko, co musisz zrobić, to wsypać nasz Gala Fix w 10-centymetrowych warstwach do zwilżonego dołu, a następnie wlać zalecaną ilość wody na wierzch każdej warstwy, wygładzić ostatnią warstwę kielnią i gotowe. Dobrze słyszałeś, to takie proste. Baumit Gala Fix do szybkich i wygodnych prac montażowych bez użycia betoniarki. Stworzony przez jednego z wiodących producentów materiałów budowlanych w Europie. Baumit. Pomysły z przyszłością.